Hej, cześć, pragnę z wami przywitać w Lotro. Właściwie robimy tutaj z paroma osobami sobie instancję pod tytułem Garta Garven. Jest to chyba druga jej część pod tytułem Barrows. Postanowiłem, że wam ją po prostu pokażę. Dlaczego? Nie wiem, jakoś tak mnie po prostu naszło na Lotro. Ja widzę, że mój towarzysz niezbyt ogarnął sytuację tutaj, bo on powinien się skupić na leczeniu. Chociaż nie, on się chyba skupił na leczeniu. Nie na tego spojrzałem. W każdym razie ja gram Wardenem. Musicie sobie sprawdzić na YouTubie, w Google, jaka to jest klasa postaci. I jakby to powiedzieć, no coś o niej później opowiem, ale no nie tym razem, bo mam tutaj trochę do czynienia z całkiem silnymi przeciwnikami, więc wolałbym nie zapeszać, szczególnie podczas tej akcji. O, świetnie, drużynowy manewr się nam trafił. Cóż mogę dalej powiedzieć? Jest to jedna z takich, powiedziałbym, nielevelowanych instancji, bo jest to instancja na level 30, chyba trzeci czy czwarty, jak nie drugi nawet. No ale niektórym trzeba czasem pomóc w instancjach i dlatego robimy ją w trzy osoby. Mamy tutaj towarzysza z Wesołej Kompanii. A my mamy tutaj Gildię Dzieci Durina razem z Istuglinem. Świetnie, teraz możemy iść na naszego ostatecznego bossa na tej misji. I właśnie specjalnie do tej walki chciałem włączyć nagranie, żeby wam ją po prostu pokazać, tak? Co my tu mamy? Będzie to lepsze czy gorsze? Niby lepsze, ale na razie sobie to darujemy, więc mamy już gotowe przejście. Teraz wystarczy tylko przez nie właśnie przejść, tak? Okej, dobra, ja sobie tutaj zarzucę jeszcze kilka rzeczy. Zresetuję sobie olej i zarzucę na moją tarczę kolce, żeby zadawała dodatkowe obrażenia. Przeciwnicy mają tutaj bardzo dużo życia właśnie szczególnie na instancjach, no ale to jest chyba norma. Więc tak, naszym celem jest tutaj pokonanie Ivara, ale naszym challenge'em jest to, żebyśmy nie robili niczego więcej prócz właśnie walki z Ivarem. I o to właśnie chodzi, byśmy nie pokonywali jego banerów, a samego właśnie Ivara. I to jest cel naszej tutaj walki.
Widzę, że on nie będzie jakiś super silny. Jak widzicie, klasa postaci, jaką gram, jest dosyć interesująca, bo nie wykonuje po prostu zwykłych ataków, ale robi to w całkiem inny sposób. Musimy wszystko skupić właśnie na Ivarze, bo wszelkie AOS powoduje, że być może nie uda nam się wykonać naszego świetnego całego, jakby to powiedzieć, kombosa i challenge nam nie wyjdzie wtedy. Oczywiście teraz tu muszę ściągnąć na siebie tego przeciwnika. Fajnie jest to, że właśnie w tej grze przeciwnicy, no kurczę, mam nadzieję, że mogę ich rozwalać, że przeciwnicy odzywają się bezpośrednio do nas. Przykładowo chwilę temu było do mnie, jako do elfa, ale teraz jest bezpośrednia mowa o właśnie, było do naszego drugiego towarzysza, do krasnoluda. Powinniśmy sobie tutaj poradzić na spokojnie. O Holender, nawet nie zauważyłem, jak mało życia mi zostało. Nawet nie wiem, jak to się stało, ale to coś na mnie rzucił chyba. Nie wiem, co to się konkretnie stało, ale już mam... No cóż, dalej mam mniej życia niż miałem, ale to musi mi na razie wystarczyć. I okazuje się, że dzięki moim świetnym gambitom i świetnemu tankowi Varvasowi daliśmy sobie radę. Świetnie, wykonaliśmy cały challenge. To jest właściwie wszystko w tym tutaj. Widzę, że dostałem buty elfickie, nic szczególnego. Fajny staw, szkoda tylko, że nie dla mnie. I baner Ivara, który już mam, więc nie skorzystam. No cóż. To byłoby na tyle w tej instancji. Nie była ona jakoś szczególnie trudna, bo ja mam poziom 309, Varvas ma 48, więc on jest parę leveli do przodu. No i cóż. Najważniejsze jest tutaj, żeby w każdej instancji pamiętać o celach, jakie musimy spełnić. W tym wypadku nie mogliśmy atakować jego żadnych summonów i bardzo często się różne takie cele trafiają, albo że trzeba pokonać najpierw wszystkich przeciwników, albo nie pozwolić im, żeby coś tam się stało. Jest tego naprawdę cała masa. Jak widzicie, moja klasa jest o tyle ciekawa, że nie wykonuje zwykłych ataków, a Znaczy nie ma zwykłych umiejętności, tak? Nie ma ich takiego multum, jak to by się wydawało. Mam właściwie trzy podstawowe umiejętności, które zamieniam w 20 innych. A więcej o tym opowiem dopiero w odcinku poświęconym tej klasie. Będzie taki teraz pierwszy materiał z Lotro. Mam nadzieję, że boss będzie ciekawy. Więc zobaczymy się w następnej części, która być może się pojawi przy następnej instancji, przy skirmiszu, czy być może podczas zwykłej rozgrywki. Cześć!